Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o takiej kwestii jak rozbiory Rzeczpospolitej. Oczywiście jest to, są to wydarzenia z ostatniej ćwierci osiemnastego wieku, aczkolwiek nic nie dzieje się bez przyczyny. Wydarzenia, które doprowadziły finalnie do upadku Rzeczpospolitej, miały miejsce na długo, długo przed tym, aż Rzeczpospolita upadła. Główną przyczyną, główną wielką słabością Rzeczpospolitej był jej ustrój, słaba władza monarcha i silna pozycja szlachty. Tutaj przywileje takie już w trzynastym wieku nadawano przywileje dla szlachty, aczkolwiek władza monarcha zaczęła słabnąć po tym, gdy na tronie polskim wygasł ród Piastów. Wiadomo, rok tysiąc trzysta siedemdziesiąty, umiera Kazimierz Wielki. Po nim władzę przejmuje jego siostrzeniec, król Węgier Ludwik Andegaweński. Tenże król, aby zapewnić władzę dla tron krakowski dla jednej ze swoich córek, w roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym wydaje przywilej koszycki. No wiadomo, po nim, po Ludwiku Andegaweńskim zasiada król, czyli mamy tutaj pierwsze początki gender. <laughs> W Krakowie zasiada król Jadwiga. Dlategoż króla Polski, no, panowie krakowscy poszukują męża, znajdują go na Litwie. Tutaj ksią-, wielki książę Jogaila, znany w Polsce jako Jagiełło, na chrzcie otrzymuje imię Władysław. I tenże król Władysław Jagiełło umiera w roku tysiąc czterysta trzydziestym czwartym. Przed swoją śmiercią, aby zapewnić panowanie, tron krakowski dla swoich synów, wydaje kilka przywilejów dla szlachty. I tutaj jedna ciekawostka. W szkole tutaj często się mówi, że królowie elekcyjni to oczywiście pierwszym królem elekcyjnym był Ludwik Walezy. Natomiast nie jest to prawdą. Już Jagiellonowie byli królami elekcyjnymi. Nikt nie... Jagiellonowie jako mieli władzę jedynie na Litwie, jako ród wielkich książąt litewskich. Tam władza była dziedziczna, z oj-, przechodziła z ojca na syna. Natomiast tron w Krakowie, na tron w Krakowie byli po prostu wybierani. To była osobna tytulatura. Król Polski, wielki książę litewski.
Oczywiście przed Unią, przed Unią Lubelską tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewiąty Unia Polski i Litwy była unią personalną, czyli jeden król, jeden monarcha rządził w dwóch osobnych państwach. Tak, i tutaj według w mojej ocenie początek upadku Rzeczpospolitej to już jest rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy, wybucha powstanie Chmielnickiego. Nie było to największe powstanie kozackie, znaczy nie było to pierwsze powstanie kozackie, ale było ono największe w historii. Tutaj szala zwycięstwa nie przechyliła się, nie przechyliła się zdecydowanie ani na jedną, ani na drugą stronę. Dlatego też no, powstał pewien impas. Dlatego Bogdan Chmielnicki zawarł z Rosją w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym ugodę w Perejasławiu, gdzie oddał się pod protekcję Rosji. Tutaj mamy, czyli Rosja już zaczyna, czyli państwo ościenne zaczyna ingerować w nasze wewnętrzne sprawy. Powstanie Chmielnickiego było, było, to była wojna domowa, no nie ukrywajmy, nie ukrywajmy. Dalej rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty siódmy, rozejm andruszowski. Tracimy lewobrzeżną Ukrainę, czyli pierwsze straty terytorialne. I co, <laughs> co ciekawe, warto wspomnieć, Rosja na dwa lata pożycza sobie Kijów. No proszę, proszę tutaj, tutaj taka mała niespodzianka, proszę zwrócić uwagę, zapomniała oddać. No, <laughs> zdarza się, <laughs> prawda, że Moskale no, zapomnieli, pożyczyli, a potem zapomnieli nam czegoś zwrócić, w tym przypadku Kijowa. Rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty szósty, pokój wieczysty Grzymułtowskiego. Jest, jest to powtórzenie postanowień rozejmu andruszowskiego z tysiąc sześćset sześćdziesiątego siódmego roku, czyli już tutaj tracimy Kijów oraz, jak wspomniałem wcześniej, lewobrzeżną Ukrainę. Czyli już ponosimy straty na rzecz państwa trzeciego, ale to jest jasny sygnał dla Rosji, że może już sobie, już się mieszać w nasze wewnętrzne sprawy. Rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty, potop szwedzki, najazd, najazd Szwedów na Polskę, prawda? No, Szwecja Wojska szwedzkie atakują oczywiście od północy. Zresztą pierwotnym zamierzeniem Szwedów było zajęcie północnej części Rzeczpospolitej, utworzenie, po prostu odcięcie nas od morza. Natomiast wobec Szwedzi widzą naszą słabość. Polska szlachta kapituluje przed Szwedami. Szwedzi widzą naszą słabość i dlatego też w ich głowach rodzi się tak zwany wariant południowy, czyli zajmują, zajmują, wręcz zalewają, wojska szwedzkie zalewają Rzeczpospolitą. Dlatego też ten o, ogromna szybkość pochodu wojsk szwedzkich, stąd ten właśnie tak zwany potop szwedzki, który kończył pokój w Oliwie w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym. Ogromne zniszczenia materialne, no, Szwedzi rabują, palą. No tutaj porównywani są do, do Armii Czerwonej. Ta skala, skala zniszczeń, yy, która dokonała się w czasie potopu szwedzkiego, no, ukazała też słabość Rzeczpospolitej, że państwo, które dysponuje dużo mniejszymi zasobami ludzkimi, potrafi tak dokonać tak wielkich zniszczeń w Rzeczpospolitej. Tutaj chciałem zwrócić uwagę, jest takie określenie Polsk, szwedzkie, ukuło się Polsk Riksdag, czyli polski parlament, który tutaj obrazuje, ma to być taki synonim chaotycznej dyskusji, która do niczego nie prowadzi. No, można się obrazić, że Szwedzi to jak tak pogardliwie mogą o nas się wyrażać. No ale należy popatrzeć przez pryzmat naszych wrogów. Przyjeżdża taki, proszę sobie wyobrazić, przyjeżdża taki y, poseł ze Sztokholmu, gdzie władza królewska, y, oczywiście parlament Szwecji istnieje jak najbardziej, ale władza królewska jest dość silna. Król ma, y, król ma y, coś do powiedzenia, jeśli chodzi o politykę państwa. Natomiast poseł szwedzki przyjeżdża na, na, na Sejm i, i, i widzi co? Rozzuchwaloną, rozzuchwalonych panów posłów, może nie do końca trzeźwych. Jeden przez drugiego krzyczy, jeden wielki harmider, I, prawda, kuriozum liberum veto, czyli jeden, jeden podchmielony szlachetka może krzyknąć weto i, i zrywamy Sejm, tak? Niczego nie uchwalamy. Tak? To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Oczywiście pierwsze użycie liberum veto to jest, to są lata pięćdziesiąte dopiero siedemnastego wieku. Ale, ale no już samo to, że istniało coś takiego jak liberum veto, to jest po prostu dla mnie coś zupełnie niezrozumiałego, wielki błąd, naprawdę. To jest jakiś kuriozum. W żadnym innym państwie nie istniało coś takiego jak liberum veto. Dlatego też, powiedzmy sobie szczerze, silna władza królewska to szybko podejmowane decyzje i sprawne państwo. U nas, prawda, szlachta o wszystkim decydowała. Także zanim coś cokolwiek uchwaliła, to minęło sporo czasu. Dlatego też no, to nie, nie, nie działało to tak, jak, dział, jak, jak działało, a, a raczej, powiedzmy sobie szczerze, nie działało. Już, tak jak powiedziałem wcześniej, rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty, pokój w Oliwie, kończy się wojna ze Szwecją, ale kraj leży w ruinie. Chciałem zauważyć, że już w czerwcu tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku na Sejmie w Warszawie Jan Kazimierz przepowiedział rozbiory Rzeczpospolitej, proszę Państwa. Przepowiedział dokładnie przebieg rozbiorów, które ziemie przypadną, kto ich dokona i które ziemie przypadną poszczególnym państwom. Po prostu, czyli rozbiory polskie to nie była coś po prostu, coś co urwało się z nieba, tylko była to konsekwencja tego, co się działo już w siedemnastym wieku. Zniszczeń. Państwo mm, Rzeczpospolita yy, pozbawiona stałych podatków na wojsko, no wiecznie pusty skarbiec, siły, siły wojskowe bardzo skromne, yy, wieczny problem z wypłaceniem wojska, yy, z wypłaceniem żołdu dla wojska. Także no to, to nie wróżyło niczego dobrego i stało się tak, jak się stało. E, więc wielka dalekowzroczność króla Jana Kazimierza i zupełnie dla mnie niezrozumiała taka e, bardzo zła opinia w historiografii dla całej dynastii Wazów na polskim tronie.
Już chciałem, tak jak wspomniałem w swoim poprzednim materiale, Zygmunt Waza chciał wzmocnienia władzy królewskiej. Chciał przeprowadzenia reform, chciał zniesienia liberum veto. Oczywiście szlachta się na to nie zgodziła. No i doszło w końcu finalnie do, do upadku Rzeczpospolitej w ostatniej ćwierci osiemnastego wieku. Yy, tak, jego syn Władysław czwarty chciał wielkiej, chciał wielkiej wojny z, z Turcją, która by odepchnęła od granic Rzeczpospolitej zagrożenie tureckie. Oczywiście utrąciła to polska szlachta. Jan Kazimierz również chciał przeprowadzenia reform. Nic z tego nie wyszło przez polską szlachtę. I, i dlatego też w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym król Jan Kazimierz abdykował. Rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty drugi. Ofensywa wojsk tureckich na Rzeczpospolite, na, na Rzeczpospolitą. Granicy broni twierdza w Kamieńcu Podolskim. W Warszawie dzieje się, proszę Państwa, cyrk. Posłowie nie chcą uchwalić pieniędzy na wyposażenie tejże twierdzy. No bo mury murami, ale trzeba opłacić załogę, trzeba mieć artylerię, amunicję, zapasy jakieś na czas oblężenia i tak dalej. No to wszystko potrzebne są pieniądze. Gdyby Rzeczpospolita była państwem mm, absolutnym, to monarcha zarządziłby, byłoby to szybko przeprowadzone. Natomiast harmider niesam-, niesamowity w Warszawie. Tu odsyłam do literatury przedmiotu. Była nawet taka, taka sytuacja, że gdy złapano y, y, Turka y, i zawieziono go do Warszawy, w Sejmie stwierdzono, że jest to przebieraniec. No, nie, niesamowita sytuacja. E, latem tysiąc sześćset siedemdziesiątego drugiego roku ofensywa turecka. Turcy zdobywają Kamieniec Podolski. Było o tym między innymi w, w trzeciej części, w, w filmie, w filmie Pan Wołodyjowski na przykład. Więc myślę, że temat jest znany. E, tak. I mamy tutaj już wiek osiemnasty, żeby nie przedłużać. E, rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty, elekcja Stanisława Augusta pod protekcją carycy Katarzyny drugiej. Hmm. Oczywiście ta protekcja miała postać rosyjskich bagnetów. Proszę sobie wyobrazić. W nasze sprawy ingeruje państwo trzecie, w tym, w tym sytuacji, w tym, w tej sytuacji tutaj Rosja.
Więc jeszcze przed rozbiorami, więc rozbiory są konsekwencją tego, co się działo, a działo się bardzo źle. Rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty ósmy. Sejm Repninowski, tak zwany od, od nazwiska urzędnika państwowego Mikołaja Repnina, gwarancja tutaj na tym sejmie w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku zostaną zagwarantowane tak zwane prawa kardynalne, czyli między innymi prawo do liberum, prawo do liberum veto, prawo do buntu przeciwko królowi, gwarantką nie kto inny, tylko królowa, yy, przepraszam, caryca Katarzyna druga. Yy, czyli co? Caryca Katarzyna druga, głowa obcego państwa, yy, gwarantuje to, aby żadne reformy, które miałyby poprawić sytuację w naszą Rzeczpospolitej, nie zostały przeprowadzone. I tutaj yy, chciałem powiedzieć trochę liczb. Powierzchnia Rzeczpospolitej w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym roku wynosiła siedemset trzydzieści trzy i pół tysiąca kilometrów kwadratowych. Jakież to, jakież to wojska tego mm, rozległego państwa broniły. No, sytuacja wyglądała źle, nie ma co ukrywać. Dla porównania, powtarzam, siedemset trzydzieści trzy i pół tysiąca kilometrów kwadratowych. Obecnie mamy, dla porównania powiem, że mamy około trzysta dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Taka jest obecnie, czyli yy, nawet, nawet nie połowa tego. I z, yy, co mieliśmy w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym roku. I tak, Sejm rozbiorowy w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku, który trwał od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku, uzyskał, proszę Państwa, zgodę zaborców. Zgo- czyli my musimy prosić państwa trzecie o cokolwiek. Uzyskał zgodę zaborców na, na dwadzieścia dwa tysiące stawek żołdu. Yy, tylko chciałem zauważyć, że stawka żołdu nie równa się dwadzieścia dwa tysiące żołnierzy. Bo o ile na przykład Yy, żołnierz otrzymywał jedną stawkę żołdu, to oficer ich dostawał już ich kilka, więc stawka żołdu nie oznacza, jeśli dwadzieścia dwa tysiące stawek żołdu, to nie oznacza, że wojsko polskie było, liczyło dwadzieścia dwa tysiące żołnierzy na państwo, które, powtarzam, liczyło siedemset trzydzieści trzy tysiące kilometrów kwadratowych. Ogromne państwo i garstka żołnierzy ma tego państwa bronić. Nie wykonano tych, tej uchwały o dwudziestu dwóch tysiącach stawek żołdu ze względów finansowych. Jak zawsze ten sam problem. Brak stałych podatków, brak pieniędzy. Sejm w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku redukuje stan armii do dwunastu tysięcy stawek żołdu, powtarzam. Po dziesięciu latach podniesiono tą liczbę o tysiąc, czyli mamy trzynaście tysięcy stawek żołdu. Sejm czteroletni, przypominamy, tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa uchwalił yy, podniesienie stanu armii do stu tysięcy żołnierzy. Brak finansów i trudności w rekrutacji spowodowały zmniejszenie etatów do sześćdziesięciu czterech tysięcy. Tak jak mówię, mamy sześćdziesiąt cztery tysiące wojska w okresie Sejmu czteroletniego, czyli to jest mniej więcej tak, wtedy, gdy uchwalono konstytucję trzeciego maja. A jakież to siły e, mogły rzucić na nas e, nasi wrogowie, czyli państwa zaborcze? Dla porównania, armia Prus w tysiąc siedemset czterdziestym roku, czyli kiedy Fryderyk drugi obejmuje władzę w Prusach, liczy osiemdziesiąt trzy tysiące żołnierzy. Prusy mają między pięć a sześć milionów ludzi, mieszkańców. Państwo najbardziej zmilitaryzowane w całej Europie. Yy, tak. I tak wspomniałem, wspomniałem, rok tysiąc siedemset czterdziesty, armia pruska liczy osiemdziesiąt trzy tysiące żołnierzy. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym, czyli gdy Fryderyk drugi umiera, liczy już sto dziewięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. My mamy sześćdziesiąt cztery tysiące, jedna trzecia z tej liczby. Same Prusy. Rosja, trzysta pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, dwadzieścia milionów mieszkańców. Austria, dwieście osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy na dwadzieścia milionów mieszkańców. Dla porównania Francja, która liczy w omawianym okresie dwadzieścia, dwadzieścia pięć milionów mieszkańców, posiada armię dwustutysięczną.
Czyli no, można powiedzieć, że oczywiście to są hipotetyczne rozważania, ale myślę, że gdyby doszło do wojny z samymi Prusami, to Rzeczpospolita nie byłaby w stanie obronić się przed samymi Prusami, a co do, a co dopiero przed koalicją prusko-rosyjsko-austriacką. Fryderyk drugi zalewał Europę fałszywą monetą, destabilizując gospodarkę Rzeczpospolitej między innymi. Dlaczego tak się działo? Słabość, słabość państwa, brak wojska i dobrze strzeżonych granic. No, no, należy pilnować swoich granic, ponieważ no, kto, jak to? Jest takie powiedzenie, że jeśli ktoś nie chce utrzymywać swojej armii, będzie utrzymywał cudzą. No, jeśli na, na granicach nie stoi wojsko, to zachęca to do, do inwazji. No, nie ma co, nie ma się co ukrywać. No. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku budżet państwa pruskiego wyniósł trzydzieści jeden milionów talarów. Fryderyk drugi wskutek zalania Rzeczpospolitej fałszywą monetą uzyskał dwadzieścia pięć milionów talarów. Czyli w tysiąc, czyli Rzeczpospolita dostarczyła osiemdziesiąt procent budżetu Prusom w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym. Czyli sponsorowaliśmy zaborcę. Pamiętam, jak mój kolega oburzył się, gdy na stwierdzenie Fryderyk drugi Wielki. No bo powinno się wymówić Fryderyk drugi lub Fryderyk Hohenzollern. Hohenzollern. Myślę, że ten przydomek jest w pełni zasłużony, bo patrząc na zabory, czy w ogóle patrząc na inne wydarzenia historyczne, nie możemy patrzeć tylko przez naszą polską perspektywę. Należy dostrzegać również perspektywę wroga, jak nas widzą nasi wrogowie. Fryderyk drugi Hohenzollern był wielkim władcą. Tak, trzeba to przyznać. To on podniósł Prusy do państwa, do pozycji mocarstwa europejskiego.
I nie możemy o tym zapominać. Tak jak powtarzam, nie możemy patrzeć na historię tylko ze swojej perspektywy narodowej. Należy patrzeć w skali ogólnej. Kolejna kwestia. Jeżeli oceniamy jakieś wydarzenie, nie możemy reprezentować tak zwanej moralności Kaliego. Jeśli Kali ukraść, to dobrze. Jeśli Kaliemu ukradną, to źle. Dlaczego o tym mówię? Jeśli zaborcy nam coś zrabowali, to często, szczególnie w internecie, są jakieś oburzenia. Jak to, jak to? Bandziory ze Szwecji, z Rosji i tak dalej. Niemcy bandziory. Dobrze, ale rabunek jest częścią wojny. Czy, czy Jan Sobieski, zdobywając yy, obóz turecki pod Wiedniem, nie wywiózł z niego łupów wojennych? Łupy wojenne są elementem, stałym elementem wojen. I należy o tym, o tym pamiętać. Jeżeli nasza armia coś zrabowała wrogowi, to w przypadku przegranej wojny Rzeczpospolita również padła ofiarą rabunku i taka jest po prostu wojna. Yy, kolejna kwestia. Należy pamiętać, że do rozbiorów nigdy by nie doszło, gdyby nie wewnętrzna słabość Rzeczpospolitej. Czy jesteśmy dumni, dumni ze zwycięstwa pod Kłuszynem? Stanisław Żółkiewski, hetman Stanisław Żółkiewski wkracza do Moskwy po tejże bitwie. Ale prawda jest, wspaniałe zwycięstwo i nikt rozsądny nie będzie tego negował, ale prawda jest taka, że była to, był to najazd na Rosję, taka jest prawda. Okres Wielkiej Smuty, czyli tego zamieszania po śmierci cara Iwana Groźnego. I po prostu Rzeczpospolita wykorzystała okres zamętu w Rosji i, i zajęła jej stolicę. Tak samo nasi sąsiedzi wykorzystali yy, słabość Rzeczpospolitej i dokonali rozbioru Polski. Na koniec chciałbym zwrócić uwagę, że wbrew temu, co uczą w szkole, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku wcale nie doszło do pierwszego rozbioru Polski. Dlaczego? W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku wydano dokument, który zatwierdzał pierwszy rozbiór Polski. Ale już w lutym tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku Austria rozpoczęła okupację Spisza, a latem tysiąc siedemset siedemdziesiątego zajęła starostwa nowosądeckie, nowotarskie i czorsztyńskie. E, jak Państwo widzą, historia ma wiele, e, pewnych takich ciekawostek i nie należy wierzyć we wszystko, co nam mówią w szkole. E, to wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie.